Pokaż się, kochanie. Powiedz coś, jak tam droga?
Zmęczony. Zmęczony i samochody jeżdżą raz na piętnaście dwadzieścia minut. Także nie mamy szans na razie złapać.
Ale jest chociaż ładnie.
Jest bardzo ładnie. Jest ładnie, jest ciepło.
Jesteśmy brudni, śmierdzący.
Jesteśmy brudni. No może nie śmierdzący. Ale brudni, odkurzeni, plus trzydzieści parę stopni.
Siedzimy na grobie.
Nad drzewko i przy grobie jakimś przydrożnym. Pokaż, Aga, co tutaj się jaszczurzy. Troszeczkę jedzonka. Zostało chlebek gruziński. Drugie jakieś jedzonko z ryżem na pikantnie, z mięsem. Nie wiem, jak się to nazywa. W każdym razie dobre. Humorki dobre, namiot przygotowany.
Tylko samochodów nie ma.
Samochodów nie ma, ewentualnie będziemy tutaj spać, a jak nie, to bierzemy sobie busa niestety. Za dwadzieścia lari w jedną stronę, za dwie osoby. sześćdziesiąt siedem kilometrów jeszcze do pokonania. Także do swidania.